Siemka, kochani, dzisiaj sobie zagramy w grę jakąś. O Jezu, czemu ja mam oblany? Aha, dobra, to jest tapeta, myślałam. Jezu, ja już naprawdę jestem stuknięta. Zagrajmy w takie, wiecie, samochodziki, co ja mam na konsoli u mojego brata. Więc, a zaraz będę grała w Fortnite. Więc, ale na YouTube nie będę, więc sobie wejdźcie. Lenka Wróbel, Lena Wróbel chyba. Nie, wpiszcie albo Lenka Wróbel, albo Lena Wróbel. I wam się wyświetli. Więc wpiszcie, co chcecie. I ja wam przypnę serduszko, jak napiszecie. Dobra, kochani, raz, dwa, trzy, zaczynamy! To mam na konsoli, więc to większy ekran, a tak to mamy. Jedziemy, patrzcie, jak to się robi. Widzicie? Pani, patrzcie, 5 sekund. 5 sekund minęło, a już jestem ten 16. Uwaga. Użyję turbo. Już mi lekko podspiesz. Patrzcie, 20 sekund i już jestem dziesiąta. 25 sekund i jestem już czwarta. Piąta. Sobie użyję turbo, czwarta. Użyję jedno. Trzeba na jednym pasie jeździć. I sobie dwa te auta to są sobie na poprzedni. I to ostatnia. Jest, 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 jest! A. Widzicie, kochani, jak w to się gra? Ja zawsze, kochani, to najzawsze. Kurde, jest, udało się. Ja zawsze, kochani, jestem pierwsza, więc na mnie nie głosujcie. Bo zawsze Tutaj. Elwina! Dobrze, kochani, co my tutaj mamy takiego nowego? To sobie zagrajmy. Mój brat ma coś naprawdę z głową, słyszycie go? Jakbyście go słyszeli, o Jezus, to byście chyba, wiecie, oszaleli. Dobra. O, ja sobie wszystko od końca zrobię, czyli to. Czerwone. Włoski czarne. Przepraszam. Kurde. Biały. O, dobra. I czarny, gdzie są oczka? I chyba tu włoski, tak. I już cała kremowa buźka. Jeszcze tutaj i cała kremowa. A to jest taki jaśniejszy, bo ten. No. I teraz. <coughs> I już. <coughs> To jest fajne, ale lubię to, no ale wiecie jak to. Kobiety. O, lubię, lubię, a później w to nie grają. A chłopcy to oni sobie ściągną 500 gier i w to grają. A ja codziennie gram po jednej gier. Codziennie. No nie codziennie, bo codziennie gram co 3 gierki. Bo ja nie jestem takim, że chamem, że siedzę cały czas na telefonie. Ja nie jestem takim, bo <coughs> mama by mi od razu zabrała telefon, bo ja jeszcze muszę się uczyć. <coughs> Nie chodzę do szkoły. No to co? No to co ja mam robić? O. Mamy zrobione. Sobie tą teraz zróbmy. Patrzcie, że ja ją zrobię w minutę. Kurde, jeszcze 30 sekund mam. 15 sekund. 10. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. A, zdążyłam. Ui! Tutaj mamy.
Tutaj mamy liczbę, a tutaj razy. Czyli o, coś takiego. Mamy kobiety, patrz. Takie kobiety albo coś. Ja sobie akurat może zrobię. Kurde. <coughs> Przepraszam, kochani. Dobra, już mam ją zrobioną. W 5 sekund to zrobię raz. Kochani, ale nie, naprawdę mówię. 5 sekund to zrobię, kurde. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Albo nie. Zrobię to w 10 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć i pół, 10. Dobra, jakoś chyba zdążyłam, no ale nie wiem. Ale ładną mam tapetkę, nie? Mam tutaj takie coś. I tutaj mam tapetki. Wszystkie mogę sobie zmieniać w każdej chwili. No. Ja sobie na tą waszą... O, love! Oj. Przepraszam. O. Jak fajnie. O, ale super. iPhone. Zawsze, kochani, chciałam mieć iPhone'a, no ale nie mogę mieć. O Jezus. Co? Nie wiem, po co oni to mają. Ale ładne. Ja, to jest najśmieszniejsze dla mnie. Ja. Dobra, koniec to czekać. Ja pierdzielę, patrzcie na myszkę Miki.
Słuchaj, iPhone. Chyba sobie to... Na to by chciała. Ja zawsze chciałam mieć iPhone'a. Ale nie mogę mieć. Mama mówi, bo ja szybko tracę telefon, a mama mówi, że ja szybko tracę, a ja nie tracę tak szybko. Ojej, Juniu. Ja to sobie daję na tapetę. Nie, nie mogę wytrzymać. Nie. Jezu, jakie to jest słodkie. Już takie baby. Patrzcie, mam to. Kurde, nie wcisnęłam tego. I mam. Jezu, jakie to jest słodkie. Ojeju, Ojej. Jakie to jest słodkie. Boże. Kochani, ratujcie mnie, bo zaraz umrę. Jakie to jest słodkie. O Jezus. A patrzcie, i pokażę tam, gdzie ja znalazłam tą moją tapetę. Jest. Ja znalazłam tu chyba. Czekajcie, kochani. Ale chyba tak. No. Jezu, jakie to jest słodkie. Boże. Boże, jakie słodkie. O, pogodę sobie obejrzę. Co mamy jutro? Ile stopni? Co? Brak czego? Brak... To jak to? A, co ja nie mam Wi-Fi włączone? Nie, no mam. P, O, G, O, D. Brak. <coughs> Przepraszam, kochani. Divis, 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 divis. Ale ja się boję, że ja sobie naprawdę zaraz psuję, ja nie mogę. Ja bym na moim starym, ale takie divis, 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 takie divis, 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 divis. Ale usta tak pieczą, jak to mówię. Że, ale nie da rady! Divis, divis, ale się boję, że zaraz tatuję. Nie. Patrzcie, kochani, ile ja mam gier, ja tego nie zapomnę. Nie mogę. Będę musiała wszystko od nowa. TikToka. Patrzcie, kochani, co ja mam. No. No dobra, kochani, ja już kończę, bo muszę iść spać. Zawsze chodzę o 22:30, a jeszcze muszę iść z psem. Więc dobra, pa! Buziaczki!